W Białostockim Ośrodku Kultury dzisiaj jest otwarcie wystawy, która potrwa niestety bardzo krótko ze względu na te ograniczenia covidowe. I było też spotkanie połączone z transmisją, z dyskusją, bo ta wystawa jest o człowieku, który został powołany do wojska i jako fotograf też robił zdjęcia. Yy, Powiedz może coś właśnie krótko.
No, o człowieku, no ja mam na imię Vahram Mkhitaryan, jestem, nie, nie jestem autorem prac.
Tak. Mhm.
Znam autora, który robił te zdjęcia, Areg Balayan, i, i to, to jest mój kolega z Armenii, mój przyjaciel. I, i właściwie to są no, zdjęcia, które o nim i nie o nim, bo, bo on jest za kadrem tylko w jednym miejscu, on, jego widać, kiedy obrócił tą kamerę i, i poprzez to takie, to co zobaczył, tylko uświadomił sobie, coś, coś z nim dzieje się nie tak, był, był trochę inny, nie poznał siebie, to zdjęcie nazywa się. A, a, a inne to, to raczej to, to pracy, no trochę niewdzięczne opowiadać o pracach, bo to fotografia jednak gatunek, który lubi ciszę, tak, to jest to wyciszone, tak, no przebywanie tam w tym miejscu dwa, dwa miesiące bycie w, na tym posterunku, który ma na imię Sarny, to, to są takie cała linia obrony na północy Górskiego Karabachu, to jest republika.
Mhm. Mhm. Bo w ogóle y, sprawa dotyczy konfliktu w Górnym Karabachu. Mhm.
No to, to sprawa to jest dość skomplikowane, jeśli po prostu jego określić takim mianem terytorialnego, nie? To, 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 to jest konflikt, który no dla Ormian to tam ciągnie się jakby w tym kontekście jeszcze relacji z Turcją, skąd Ormianie
Mhm. Tak, to rozmawialiśmy o ludobójstwie Ormian, tak, parę milionów Ormian, tak, na początku tego wieku to było chyba, tak?
ludobójstwo, no, no tam tak, na początku wieku to mówi się tam piętnasty, dwudziesty trzeci rok, aż do, do to, to trwało i też było, no, no to są działania, były też na terenie no, dzisiejszego Azerbejdżanu, też to, to ciągnęło się i, i Ormianom udało się chociaż w, w takim formacie Związku Radzieckiego, tak, no jednak państwowość uzyskać.
Mhm. Mhm.
Pierwsza republika była niezależna, to przetrwała przez dwa lata, a później była okupowana przez wojska bolszewickie i z tego czasu jakby ciągnie się trochę ten konflikt, jakby można powiedzieć, on odnawia się, ponieważ po pierwszej wojnie światowej było podpisane to porozumienie moskiewskie pomiędzy Leninem a, a Kemalem Ataturkiem, który właściwie wtedy nie był jeszcze rządem, ale w parlamencie mieli większość, to nazywa wielki ten No, teraz nie przypomnę jakby nazwy, wielkie zebra, zebranie to, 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 tureckie, i, a faktycznie był sułtan przy władzy do dwudziestego trzeciego roku, tak, który był również chalifem.
Mhm.
Także to było podpisanie porozumienia, nie wiem, czy to można powiedzieć taki Ribbentrop-Mołotow taki, z takiego gatunku, tylko że pomiędzy państwami, które międzynarodowo nie byli w ogóle przyznane. I to sprawy, które no, nieczęsto porusza się, ponieważ też Armenia była włączona w Sewrską umowę i to było według mandatu Stanów Zjednoczonych, to, to Woodrow Wilsona, to wtedy był Woodrow Wilson był prezydentem i, i według jego decyzji, tak, i, i tak, takiej pełnoprawnej de- decyzji, która była pieczątkowana wielką pieczęcią, pieczęcią Stanów Zjednoczonych, Armenia musiała wyglądać na mapie dziewięćdziesiąt tysięcy kwadratnych kilometrów, łącznie z Trapezonem, Erzurumem, Vanem i wyjściem na Morze Czarne przez Batumi, miała tam mieć port.
Mhm.
To wszystko nie udało się poprzez to takie już okupowanie, jak mówiłem, przez bolszewickie wojska. Tak?
A jak dzisiaj na przykład sytuacja wygląda, zaangażowanie na przykład Unii Europejskiej, NATO, a Rosji? Jak, jak, myśl, jak oceniasz, jak te, że tak powiem, potęgi mają wpływ właśnie na ten konflikt? Czy one w ogóle się angażują jakoś w otwarty sposób, czy dystansują?
No pewnie to jest, no ja, ja nie jestem politologiem, także tak wymądrzać się, no nie chciałbym na taką skalę, no jednak to, to taki makro wiedzy to by potrzebne było takich głębszych, to, to z mojego jakby takiej pozycji, na ile ja znam tą historię i, i, i to, co widzę, dzieje się te, teraz, jednak to następują takie geopolityczne zmiany i gdzieś taka przewaga Turcji, która poczuła siebie na siłach, jednak zdecydować taki na samodzielne takie działanie, czy to jednak było takie jakby za, za zgodą no, większych graczy, ale pewne niezadowolenie było.
Mhm. Mhm.
No, w tym czasie tego konfliktu też widzieliśmy, z Turcja miała problem, że z, z Grecją, tak, na Morzu Śródziemnym też we Francji włączyło się, faktycznie było takie zetknięcie wojsk NATO z wojskiem NATO, tak, no Turcji będąc, ta, także Turcja dość dziwną taką politykę prowadzi, taki wraca do tych swoich trochę takich sułtańskich takich ambicji, tak, by, bycie imperialnych, tak.
Mhm. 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 <laughs> Imperialnych, imperialnych takich, tak, że chcą odgrywać rolę imperium tam w tamtym regionie.
Tak, regionalnego takiego no, hegemona i, i gdzieś no, próbuje taki podważając no, pewny taki porządek, tak, światowy, gdzieś ryzykować, mi wydaje się, i to działać znowu przychodząc na ten po, po stu latach, bo ten moskiewski do, no, umowa, ten pakt, co wspominałem, to było równo sto lat temu, w tysiąc dziewięćset dwudziestym pierwszym roku, szesnastego marca.
Mhm. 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 Mhm.
Mhm.
I to te daty też tak wybiera się i, i w Rosji też mówią nawet na poziomie M I D u, że my zostajemy wierni temu moskiewskiemu dogoworu, to co było z Turcją podpisane no, te sto lat temu.
Czyli można powiedzieć, że to nie jest tylko konflikt tam Armenia, tak, Azerbejdżan, tak, czy coś takiego, tak, tylko Turcja, nie wiem, Nato, Rosja.
Tak, no Azerbejdżan tam nie, nie wszedłby, to znaczy no gdzieś myślę Turcja wykorzystuje swoją tą, tą takiego rolę policjanta na Bliskim Wschodzie i to, że, że udostępnia pewne swoje usługi też większym światem te, tego.
Mhm. Mhm. Cicho wspiera, tak, czy sprzęt wyposaża?
Tak, na coś zamykając oczy gdzieś, myślę, taki próbuje to pchać swoją taką własną też politykę.
Mhm.
I w tym momencie to jest, no dużo mówi się o tym, że to była jednak taka taktyczne zwycięstwo, no gdzieś Rosji, że jednak wprowadziła tam swoje wojska, bo zawsze chciała jednak Azerbejdżan, tak, Azerbejdżan też ciągnąć w tą, tą, tą strefę, z której jednak uda, udało się tak i, i trochę wybrnąć tego i mając też gospodarczą większą niezależność niż ta Armenia.
Mhm. Mhm. Mieć, mieć kontrolę, tak, nad tym terenem. Strefa wpływów. Mhm.
I jednak udało się wprowadzić te wojska na pięć lat niby, takie porozumienie podpisane i nie wiadomo, czy tam zostanie, no wiadomo, z Rosją tam wchodzi się, no, no łatwo może wejść, a trudno może wyjść, nie?
Mhm.
Tak.
No tak, mają kontrolę nad tym obszarem. A ty w ogóle mieszkasz w Polsce, tak?
Ja mieszkam w Gdańsku, tak, i to też myślę, to też te osoby, które są poza Armenią, też też no, pe pewną taką mają dystans, nie, do tego wszystkiego i gdzieś myślę to wartościowe i gdzieś wspieramy w jakiś sposób, no wiem, że są siły ludzi, które tam też próbują w pewien sposób no, no sprzyjać tej zachowaniu niezależności, bo teraz
Mhm. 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 A jak właśnie oceniasz sytuację w Armenii? Bo mówiłeś trochę o tym, że tam, nie wiem, czy postępuje demokratyzacja, czy jest jakieś takie dążenie właśnie, żeby tam była bardziej, nie wiem, tam bliżej Zachodu, czy, czy niż Rosji? Może coś o tym powiesz.
no z Rosją tam duży, duży tam, no to znaczy no w odróżnieniu od no, na przykład Polski, no w Polsce też może nie do końca ta lustracja odbyła się, ale w Armenii kompletnie to, to nie było zadbane.
Mhm. Mhm.
Nawet mówię w swojej działce takiej filmowej, nie wgłębiając w, w strefę polityczną, reżyserzy, którzy byli po prostu w czasach radzieckich zasadnicze i po prostu nie, nie idąc na pewne układy, mogli okazać się na półkach, tak, ich filmy albo nie dopuszczali, zamykali te projekty.
Mhm. Mhm. Mhm.
Tych ludzi w ogóle nie doceniono. Mam wrażenie, że i mam taką wewnętrzną taką no, potrzebę jakby rehabilitacji, nie?
Mhm.
Te, te, no, tych ludzi, których uważam, że są dla siebie nauczycieli, które są e, takimi nośnikami wartości, na których no, muszą, e, musimy trzymać się jakby w takim przedłużeniu tradycji, nie?
Mhm. Mhm.
Jeśli
Mhm.
Czyli tak jak trochę w Polsce, że tej dekomunizacji czy tam rozliczenia poprzedniego systemu brakuje. Są ludzie, którzy dalej swoje wpływy chcą zachować i mają wpływ na różne rzeczy pewnie, tak.
Mają i Rosja ma, no to i to, to, to jest w taki sposób działa, że jednak bezpieczeństwo, tak, układy takie siłowe, nawet ten konflikt to pokazał, że nie było jednolite też w Ministerstwie Obrony, to znaczy były siły, które też byli, mogli robić rozkazy, podważać wykonywanie rozkazów ormiańskich tym moskiewskim.
Mhm. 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 Cisz, ci, cichy, ciszy sojusznicy, że tak powiem, ukryci, tak, sprzyjający jednak.
No myślę, że, że tego, tego jest i, i tego pozbyć się to, no można no, tego wroga jakby zewnętrznego tam wykazać, jakoś wytypować i tam nacechować i to jakoś działa w takich stereotypowych tych może nawet kategoriach, ale z wewnętrznym no już myślę trochę gorzej, nie?
Mhm. Mhm.
Tak.
Gorzej na pewno. Tak. Dzięki za wypowiedź.
Dziękuję bardzo. No.